Cześć, idę zrobić przegląd papryki w tunelu. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jak to wygląda. Żółta papryczka całkiem ładnie sobie rośnie. Tak się przyglądam, bo nie pamiętam już dobrze, ale tak. Ta i ta wyrosły tutaj z tego rozwidlenia. Nic się nie połamało, nieźle. Następny krzaczek. Tutaj czerwona. No słabo trochę owocuje, no bo gorąco było i gubiły te zawiązki. Tutaj też czerwona, duża, tam następna. Tutaj całkiem niezły krzaczek. Muszę tylko jakoś sensownie to związać. Bardzo wysoko ta papryka poszła. Tutaj też są owoce. Fajnie, fajnie. Za papryką osobiście nie przepadam i szczerze powiem, nie wiem, czy w przyszłym roku będę ją uprawiał. A tutaj moja ulubiona Carolina Reaper. Spory krzaczek. Mam co do niej pewne plany, ale to może w innym materiale. Owoców też troszkę jest. Tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Ma tego towaru trochę. Zawiązek troszkę też tam niestety gubi teraz. Znowu ciepło się zrobiło, a noce zimne. Tam widać jest już czerwieni się papryczka. Także super. No wierzę w nią, że uda jej się dojrzeć. Nawet niechby nie miała tyle tego owocu, co ma teraz, bo będą te papryczki drobne, ale nawet może mieć mniej, a i tak będę zadowolony. Także z niej najprawdopodobniej będę robił sos jakiś ostry do słoiczków albo buteleczek. Super. Fajnie, że udało się. Żeby tylko jeszcze się udały te papryczki i zdążyły dojrzeć. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o przegląd papryk.
Ta taka bidna, malutka, a tutaj proszę te jak strzeliły w górę. Jeszcze ciekawostkę Wam pokażę. Tutaj usuwałem dolne liście przy ogórkach, które już nie były potrzebne albo były w złej kondycji, i tutaj był sobie listek na przykład. Tu był też listek. Tutaj też był listek. I w tych miejscach ogórek popuszczał nowe liście, nowe pędy i od razu jest ogórek. I tutaj też to samo. Także taka ciekawostka z tym związana. Zobaczmy, co tam u tych. Tutaj podobnie sytuacja wygląda. Popuszczały sobie tutaj. Tutaj u góry też już coś zaczyna się dziać. Także tutaj młody listek. Także ogórki w tunelu jak najbardziej polecam. Mamy dzisiaj 7 września. Tak tunel wygląda u mnie o tej porze roku. Już gołe tutaj pomidory. Wilka zostawiłem. W sumie nie wiem po co, niech rośnie sobie. Zobaczymy, czy coś z niego będzie, raczej nie. Tutaj ładna zielona góra, właśnie o coś takiego mi chodziło. Tak chciałem, żeby to wyglądało. I tutaj ogórki. Do następnego odcinka. Cześć.